Powiedzcie mi, jakim cudem ja jeszcze mam tyle włosów? Jak masakra. Hello moi drodzy, witam was ponownie na moim kanale, w tej mojej modowej społeczności. Ja dzisiaj przychodzę do was, bo po prostu muszę do was przyjść. Byłam ostatnio na lumpach i byłam na lumpach w poszukiwaniu wakacyjnych sukienek, jakichś takich fajnych inspiracji, bo jak wiecie, ja nie lubię kupować <laughs> nowych rzeczy. Te, które są w drugim obiegu, są przepiękne i po prostu jak ktoś lubi szukać, to myślę, że znajdzie tam po prostu wszystko dla siebie. Więc przychodzę dzisiaj do Was z perełkami, których po prostu ja przepad- przepadłam. Szukałam, słuchajcie, jednej sukienki na jedną konkretną okoliczność, bo tak wypadało coś tam znaleźć, jakoś tam wyglądać. Wszystkie są mini, ale są, słuchajcie, są przepiękne i jeszcze w składzie, po prostu skład, no petarda, dlatego przychodzę do Was po prostu pochwalić się nimi. Źle to brzmi, ale powiem to, pokażę Wam te piękności, bo po prostu są przepiękne, także nie przedłużając, zaczynamy. Ta-da! Look at this baby. One są po prostu takie... To jest sukienka number one, ale ubiorę sobie obcasy, bo pamiętajcie, że z obcasami wszystko wygląda better. Okej, i muszę sobie to poprzesuwać. Czy wy to widzicie? Jak to się prezentuje? Jak to w ogóle opina ciało. Słuchajcie, w składzie jest bawełna, poliester, elastan i powiem wam, że robi wrażenie. Tu ma taki piękny dekolcik, który mi osobiście bardzo się podoba, jak te dekolty są właśnie takie trochę eleganckie, z kołnierzykiem, takie hmm, hmm, hmm. W ogóle wyobrażam sobie tą sukienkę z jakimś ładnym, plażowym strojem kąpielowym, bo ona jest lekko transparentna, ale mi się to podoba, mi to nie przeszkadza, zwłaszcza właśnie na takie plaże, basen czy coś, no to jest obłędna i ona jest też, możecie zobaczyć, taka lekko pisowana. Patrzcie, jak to się rozciąga. Co myślimy o tym? No powiedzcie mi, że ona nie jest, ona jest tak klasyczna i ona i w zimie będzie spoko, i w wiosnę, i w jesień. Jak mnie znacie, to wiecie, że kolor biały to jest mój kolor. Także ja przepadłam w tej sukience, no jest przepiękna. Ja jej daję takie osiem i pół, bo, bo to jest jednak klasyk i nie robi takiego, wiecie, efektu wow. Tu bardziej chodziło mi o to, żeby właśnie mieć na dłużej taką rzecz, taką bardziej uniwersalną, bo jak wiecie, to ja lubię kupować rzeczy, które ubiorę za pięć lat, a nie które ubiorę w tym sezonie i później już to wyrzucę.
And the second one, słuchajcie, to jest dziewięćdziesiąt pięć procent len i pięć procent elastan. I ona jest tak pięknie wykończona. Mm, materiał piękny, leisty. Ona jest taka, wiecie, <laughs> ma takie podwójne ramionczko tu, co jest mega fajne. Nie no, prze-, przepiękna jest w ogóle, podoba mi się to, jak ten dekolt jest właśnie tak fajnie zakończony, tak prosto. Wiecie, nic mi tu nie wypadnie, nie wyleci. Tu też mi nic nie widać, wszystko jest super ekstra. No ta sukienka nie dość, że ma zarąbisty skład, jest przepiękną, ma, jest po prostu przepiękna, długość jest idealna, góra jest idealna. To jak wygląda ten materiał jest przepiękny, bo jest zrobiony jak, wygląda jak trochę jak ten papier czerpany. Za pięć lat to dalej będzie modne, bo to jest prostota. Myślę, że kolejna <laughs> sukienka na pewno zrobi na was wow, bo to w ogóle jest w moim stylu, you know. Patrzcie na to. Czy ty, czy, patrzcie z bliska. Jest przepiękna, patrzcie w ogóle na ten tył, bo ona jakby tu ma to wiązanie takie, którego ja nie umiem teraz zapiąć konkretnie, a nie ma nikogo w domu. Tu jest to wcięcie tak mega głęboko. E, nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że widać. Patrzcie teraz, o. Przepiękne to jest, prawda? To jest, słuchajcie, sukienka z Och Holly. Czajcie bazę za jakieś dwadzieścia złotych, gdzie jak ja patrzyłam na jakieś używane nawet z Och Polly na Vinted, to, to były, wiecie, ceny się tam wahały powiedzmy od y, koło dwustu złotych, a ja tutaj mam sukienkę od nich za <laughs> dwadzieścia złotych. Nie wiem, jaki to jest skład, powiem wam szczerze, tu bardziej krój mi się spodoba. To robi tu taką talię, to wycięcie w ogóle teraz to jest takie mega modne. E, jeszcze nam bardziej jakby tą ta-, ta-, talię wydłuża. Może nie do końca to jest mój kolor, jakby to był taki, wiecie, biały na przykład. <laughs> Żartuję, <laughs> no jakiś taki bardziej pudrowaty, no to super, ale i tak na ten sezon ją sobie zatrzymam na pewno, bo na pewno ją gdzieś będę nosić w wakacje. Tym bardziej, że tej sukienki właśnie nie znajdziecie już na sklepie. Na Vinted też jej nie widziałam, więc kolejny plus lumpów jest to, że nosimy coś, czego już nikt więcej nie ma, bądź nie będzie miał, bo tego po prostu już nie ma. Więc powinniśmy się jeszcze bardziej czuć przez to wyjątkowo, bo jesteśmy jedyne, które to mamy. Look at this. Czy ona nie jest piękna? To jest sukienka, która wygrała w moim rankingu sukienek, które ubiorę na tą okoliczność, o której wam tutaj cały czas od początku tego filmu powtarzam. Ale Rozumiecie to, że jak już doszło do tego momentu, kiedy miałam ją założyć, to się obsrałam i stwierdziłam, że nie ubieram jej, bo, bo się wstydzę, ale nawet nie wiem, czego się wstydziłam w tamtym danym momencie i do tej pory tego żałuję. Mój mąż, mój, Jezus, jak to poważnie brzmi, mój Szymon powiedział mi, że wyglądam tanio, bo to wiecie, to jest różowa skóra, ale ta różowa skóra, Boże, bardziej, że ona tu ma jeszcze takie gorsetowe coś, no przepiękna jest, powiedzcie mi, że nie, no jest obłędna i no nic, będę ją nosić w wakacje w takim razie, bo już nigdzie indziej jej nie założę. Wiecie, tu na przykład jakąś koszulę na górę i już mamy sukienkę okolicznościową, prawda? Ale ten kolor tego różu po prostu tutaj, no jest obłędny. Słuchajcie, to jest sukienka, której ja na pewno nie kupiłabym w sklepie z pierwszej ręki, bo miałabym takie, mm, na chuj mi ona, na pewno jej więcej nie ubiorę. Ale wiecie, jak już mam kupić za jakieś tam grosze na lumpie, to mi już jest tak mniej szkoda. Wiecie, bo ja jednak jestem taka, że ja sobie w ogóle ubrać sukienkę do kostek, midi, albo dżinsy, albo spodenki i po prostu, żeby nikt na mnie nie zwracał czasem uwagi. E, a stwierdziłam, że kurde, no przecież kiedy jak nie teraz, tam w tym sezonie z sukienkami mini. London Look, patrzcie na to. To jest taki łososiowy, taki brzoskwinkowy kolor. Ona jest tak bardzo obcisła, bardzo mi się podoba też, tak jak w tamtej drugiej sukience, którą przymierzaliśmy, że ten dekolt jest tak prosto. I wiecie, ja się tu pochylę, nic mi tu nie wystaje. Tu też, wiecie, też się pochylę i ona też, nic się tu nie dzieje. No, petarda jest mega rozciągliwa. To jest bawełna z elastanem i czymś tam jeszcze. I po prostu leży na mnie jak u-, pa, pa, pata, patrzcie. No wiadomo, tu jest trochę miejsca, bo chyba z dziesięć procent tego elastanu tam jest, ale jest po prostu kolor i to jak ona ładnie wygląda na opalonej skórze, nadrabia za to, że tutaj ma trochę więcej, no ale ja tu też jestem dość wąska, więc ciężko mi tu jest cokolwiek dobrać. Do adidasów, petarda, do szpilek, na jakąś imprezę wieczorkiem, na randkę z mężem. No po prostu ta sukienka jest przepiękna, ma przepiękny kolor, układa się idealnie, fajny ma skład, była mega tania, jakieś dziesięć złotych. Czego chcieć więcej? I to jest długość sukienki, której, której ja naprawdę czuję się bezpiecznie. Tu mamy sukienkę z wiskozy i czymś tam jeszcze. I po prostu ona daje mi taki vibe.
Pretty Woman. Patrzcie na to wykończenie tutaj taką koronką delikatną. Nie wiem, czy to widać, pewnie nie. Po prostu jest, ma brązowy kolor i białe kropki i jest taka, jest taka delikatna, taka kobieca, taka, tak jak Pretty Woman na wyścigi konne. No prze, przeurocza jest i przepiękna. I, no i kosztowała pewnie z piętnaście złotych w tym wypadku. Przyglądnijcie się jej bliżej. No, czy ona, czy ona nie spełnia wszelkich wymagań? Wyobraźcie to sobie, szukacie sukienki brązowej w białe paski, bo teraz brąz modny, k-, y, kropki modne i znajdźcie mi takie coś w sklepie. I podeślijcie mi to, jak takie coś macie, to zwracam honor, ale no to jest szansa jedna na milion, żeby to się udało takie coś do-, upolować i żeby to był ten rozmiar, żeby tu wszystko było leżało, żeby tu było dopasowane i po prostu na lumpie. Magic, no po prostu brakuje mi słów, ta sukienka ma u mnie dziewiątkę. That is sexy, my, my love. Patrzcie <laughs> na to brązowe cudo, to jest taka, um, ona, ona, bo tu ma takie, widzicie, marszczenie, tu ma taki sznureczek, zobaczcie bliżej. I ona ma taki brązowy kolorek i jest króciutka. To jest przepiękna sukienka właśnie. Na taką randeczkę na to idziemy na przykład total look brązowy, brązowa marynarka na górę, y, czarne czy brązowe szpile albo jakiś inny kolor czerwony, czerwona torebka do tego, czy po prostu czarny. I macie stylizację taką piękną. E, to chyba nie jest jakiś fajny materiał, bo nawet w dotyku czuję, że, że nie. No to ma aż dziewięćdziesiąt jeden procent poliestru, więc tu nie trafiłam e, w skład, no niestety, ale wiecie, kosztowała chyba najmniej z nich wszystkich tutaj, no może oprócz tego body, bo jakieś niecałe dziesięć złotych. I warto, warto było, bo po prostu jest taka prosta, wiecie, nie wiemy co założyć, a chcielibyśmy wyglądać fajnie, czy gdzieś w biegu coś lecimy, ale jest tak gorąco, że po prostu nie wiecie co ubrać, najchętniej byście ubrały strój kąpielowy i to jest taka fa- to jest taki fajny pomysł na to, że macie w swojej szafie gotowe sukienki, które wystarczy włożyć na siebie i nawet adidasy, klapki, trampki, co tam chcecie i to będzie wyglądało dobrze. A myślę, że w takie gorące dni fajnie mieć taką tą szafę zbudowaną na taki wyższy poziom, bo bardzo często to ciepło wiąże się z tym, że nam się nie chce, że jesteśmy dopocone, że w ogóle nie chce się nam myśleć o co, nie chce się nam myśleć, co robić na obiad, a co dopiero co mamy w swojej szafie. I wydaje mi się właśnie, tak wiosna to jest taki fajny czas na budowanie tego, by w lato o tym nie myśleć. W tej sukience, moi drodzy, ja się zakochałam. Ona jest, ona jest obłędna i to jest dokładne ucieleśnienie mnie, czego ja potrzebuję w swojej szafie.
Jest kołnierzyk, jest pięknie, jest elegancko, jest elegancki, krótki rękawik i jest <laughs> mini sukieneczka. Jest taka bawełniana, ale nawet nie o to chodzi. Patrzcie na ten wzór. Po prostu look at this piękne kwiatuszki w takim brzoskwiniowo-czerwonym kolorku. No ona jest... Ona... Ja przepadłam. Szkoda, wiecie, i to jest rozmiar X S. Ja zazwyczaj noszę S, ale stwierdziłam, <laughs> nie no, muszę ją mieć, muszę ją mieć. I udało mi się do niej wcisnąć, więc stwierdziłam, bierę w ciemno, bo po prostu ja, ja to muszę mieć w swojej szafie. I ta X S K, jak widzicie, leży idealnie i tu już jest tak, tu jest najciaśniej, bo tu jest dość sporo miejsca, no i tu jest najciaśniej i tu jest najciaśniej, ale tak, to nie czuję żadnego oporu, mogę sobie rękami, także nie ma źle z tą X S-ką, ale wiadomo, że większy rozmiar zawsze wygodniejszy, e, taki po prostu nasz. I ona jest, bo czuję, że mi spłaszcza cycki, wiecie? I to już jest ten rozmiar, że, że po prostu to, nie dość, że ich nie mam, to jeszcze mi spłaszcza. Najgorsze, naj, najgorsze, ale dla sukienki jestem w stanie się poświęcić, bo po prostu to jest sukienka, która w moim rankingu dostaje jedenaście. I love it, I love it. I... Tak wygląda. I ja myślałam, że to będzie obłędna sukienka i że będę w niej wyglądała petarda, po prostu dziesięć na dziesięć, ale to w ogóle nie jest mój kolor i to mnie tutaj też, bo wzięłam oczywiście mądra ja też rozmiar mniejszy, to też jest X S i wiecie, tu jest e, właśnie jakby tak na jedno ramię przewiązana, ona jest taka imprezowa, można rzec, ale ja cię kręcę, to w ogóle nie jest to, to po prostu i ona mega tu prześwitują mi majty. Nie powiem, no bo leży mega fajnie i leży tak, no po prostu leży jak ulał. No nie do końca. Leży spoko, mogłoby być lepiej, um, ale nie czuję się w niej na tyle fajnie i pewnie, żeby chyba w niej chodzić w wakacje. Zobaczymy. Jak nie, to ją po prostu popchnę dalej. Bardzo dużo ze swoich sukienek e, powyrzucałam, dałam dalej, e, bo po prostu to już nie było to. I tak naprawdę na lato zostały mi dosłownie, nie wiem, już siedem tych sukienek, więc mam ich deficyt. Także no, spoczko. Ta bluzka, słuchajcie, jest na tyle cienka, że jestem w stanie ją wykorzystać do spodenek i to po prostu, znaczy ta sukienka i po prostu ona tutaj ma funkcję bluzki, bardzo w sumie spoko tej bluzki. Nie wygląda źle, wygląda tak seksiko, na co dzień, wiecie, spoko. Fajnie. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Podobał się Wam ten film, że znaleźliście sobie jakieś takie moje perełeczki, że któreś się Wam spodobały. Bo słuchajcie, no to jest fajne. Dla mnie lumpy to jest kopalnia perełek. Ty tam wejdziesz i nie masz pojęcia, z czym wyjdziesz. Albo z niczym, albo z czymś po prostu takim, że wow. A ja po prostu... To jest mój świat, wiecie, o co chodzi. E, więc dziękuję Wam pięknie za ten film. Mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, wszystko w porządeczku. Nie zapomnijcie subskrybować, jak się Wam podoba e, ta modowa nasza społeczność i widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko. Ha, ha, ha.